Dzień dobry, a nawet wczesny dzień dobry, bo mamy godzinę siódmą piętnaście. Ponownie jesteśmy na budowie domu według projektu Gładyszów. Jak zaraz pokażemy, prace są praktycznie skończone. Zostało nam sprzątanie i być może jakaś wywiezienie reszty rzeczy i kosmetyka. Chciałbym zwrócić Waszą uwagę na to, jak bardzo na wygląd tego domu wpłynęło zakończenie prac tynkarskich i wykonanie podbitek i balkonu. Za chwilę pokażę Wam to z drugiej strony, gdzie jest to jeszcze bardziej widoczne, natomiast zwróćcie uwagę, jak super wygląda masywny kawałek klejonego drewna na tle ładnie wykonanego tynku. Widzimy, że mamy drewniane podbitki i czego by nie mówić, na pewno wygląda to lepiej niż jakikolwiek plastik czy metal pomalowany w jakimś dziwnym, nienaturalnym kolorze. Idziemy dalej. No i prawdziwa różnica widoczna jest tu, gdzie jak staniemy kawałek dalej od domu, możemy pokazać, no, moim zdaniem super wykonany balkon z, balu-, z gotowymi balustradami. No, tak jak to chyba sobie inwestor, mam nadzieję, wyobrażał. Także domknęliśmy wszystkie szczyty, podbitki. Moim zdaniem osiągnęliśmy efekt co najmniej wysoce satysfakcjonujący. Co możemy powiedzieć? Jest to projekt dość trudny w realizacji, pracochłonny. Same podbitki i balkon robiliśmy ponad tydzień. Natomiast myślę, że było warto. Mam nadzieję, że docenicie nasz trud. Z tego miejsca też chciałbym Wam przypomnieć, że my budujemy domy ładne, nie najprostsze i najtańsze gotowe pudełka przywożone w całości. Dzięki temu wygląda to tak, jak wygląda, a nie jak pudełko z fabryki. Jak widzimy, tutaj woda się skrapla, mieliśmy w nocy przymrozek, leje się nam w dachu. Obejdziemy dom do końca, chociaż z tej konkretnie strony to nic ciekawego chyba nie mamy. Natomiast to, co możemy pokazać, o, na podstawie różnicy poziomów tej działki i tej, to że tak naprawdę w rękach naszego inwestora jest los tego domu, ponieważ sąsiad z tej strony podniósł się o ponad metr, nie wiemy, czy ma na to pozwolenie wodnoprawne, czy nie. I zgodnie z przepisami, według stanu mojej wiedzy nie mógł tego zrobić, a robiąc to może doprowadzić do zalania tego domu i być za to w pełni odpowiedzialny. Mieliśmy już taki przypadek, że inny inwestor musiał na swój koszt po takiej operacji Zrobić instalację drenażową z wymuszoną, z przepompownią, kosztowało go to prawie ćwierć miliona złotych. Także jeśli chcecie się podnieść, to w granicach rozsądku i umiaru. Podniesienie się o metr w stosunku do sąsiadów no, jest co najmniej nieetyczne i prawdopodobnie też niezgodne z przepisami. Teraz pokażemy Wam w środku, tu za dużo się nie zmieniło. Natomiast jakby no, możemy pokazać Wam przed ostatecznym sprzątaniem, ponieważ nie wiem, czy tu jeszcze wrócimy, jak wygląda się to, jak to wygląda przed wykonaniem y, instalacji. Wszystkie ściany, jak widzicie, są wykręcone płytą O S B. Takie było życzenie klienta. Jest to rozwiązanie trochę trwa, trochę sztywniejsze, choć może mniej ognioodporne niż płyta G K F. Co jeszcze? No tutaj mamy posprzątane prawie że. Natomiast obiecujemy poprawę. Drewno niezmiennie, to co podkreślamy, jest najwyższej jakości ze Skandynawii, cechowane, suszone, strugane C dwadzieścia cztery, sprefabrykowane w fabryce, każdy element podpisany, opisany, docięty z bardzo dużą dokładnością. No i jesteśmy teraz jakby w małej sypialni na dole. Przeszliśmy przez salon. Z salonu mamy zamkniętą kuchnię i przejście do korytarza. A to już jest taki pełnowymiarowy dom. No to będziemy mieli, czy mamy klatkę schodową. Widzimy, że klient już sam tutaj kreśli plany, rysuje schody na ścianach. Yy, I co? No widzimy, przybyły od naszej ostatniej wizyty rury w ścianach, zrobiliśmy wentylację. Odnośnie dalszych prac instalacyjnych, to z tego co wiemy, klient projektuje instalację z projektantem instalacji elektrycznych i jakby ciągle dyskutujemy o tym, czy będziemy wykonywać instalację wodkan, czy nie. No, podejrzewam, że wszystko okaże się w tym tygodniu, czy na tym etapie się rozstaniemy, czy będziemy tutaj kontynuować pracę. Teraz możemy Wam pokazać ten balkon. W tym celu wezmę klamkę i myślę, że kręcić mnie na schodach, na drabinie, Dominik, nie musisz. Także raczej to wytnij. To widzimy, że inwestor rozpoczął jakieś samodzielne prace. Do końca nie wiem w jakim celu, ale zapytam.
Natomiast tu mamy to, co pokazywaliśmy od zewnątrz. Balkon w tym wypadku uważam za bardzo dobry pomysł, ponieważ mamy z niego całkiem fajny widok na las. Balustrada jest wykonana naprawdę solidnie. Myślę, że będzie służyć długie lata. Balkon też pozwala tutaj swobodnie położyć, postawić sobie jakieś krzesełko, czy być może nawet dać jakiś leżaczek, tak żeby ten, tak żeby sobie tutaj miło spędzać czas z widokiem na spokojną okolicę. No jak widzimy, na pewno dużo dodały podbitki i ozdobne jętki nad tarasem. Przykładamy dużą wagę do takich szczegółów. Jeśli Wam się podoba nasza praca, chcecie nam powierzyć budowę swojego wymarzonego domu lub nawet jeszcze jesteście na etapie wyboru projektu, technologii i różnych przemyśleń przed samą budową, zapraszamy, doradzimy, pomożemy, zoptymalizujemy projekt i wybudujemy od A do Z. Także zapraszamy do kontaktu telefonicznego, odwiedzin w biurze, a jeśli na razie nas oglądacie, potrzebujecie inspiracji, porad, obserwujcie nas na Facebooku, YouTubie, obserwujcie nasz kanał, żeby nic Wam nie umknęło. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!